Cześć, widzowie! Oryginalny Rick Sanchez jest jego najbardziej inteligentną i najpotężniejszą wersją, nawet bardziej od przepotężnego Ricka C-137, o którym wszyscy do niedawna myśleli, że jest najmocniejszy. W dzisiejszym odcinku więc omówimy sobie potęgę Ricka Prime. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Rick Prime, jak dobrze widzimy, pozbawił Ricka C-137 jego rodziny w postaci żony i córki, wysadzając je wybuchową kulą, co doprowadziło Ricka do problemów egzystencjalnych i psychicznych przez następne kilkadziesiąt lat, przez co też stał się Rickest Rick, czyli najbardziej Rickowym Rickiem, ustępując jedynie Rickowi Prime, który miał bardziej szarą skórę od innych i niestandardowe włosy, będąc takim narcyzem, że porzucił na 20 lat swoją rodzinę, chcąc, żeby każdy inny Rick poszedł w jego ślady, nie chcąc krzywdzić innych wersji siebie. To, co zrobił Rickowi C-137, najlepiej pokazuje to, jak bardzo Rick Prime chciał udoskonalić inne wersje samego siebie i nie mógł pojąć tego, że jakiś gorszy Rick od niego odrzucił jego ofertę i to otrzymania pistoletu portalowego, który dawał nieograniczone możliwości i potencjał, przy czym nawet jego oryginalny Jerry Prime był niezwykle potężny i wyrafinowany jak na Jerego, ale nie mógł pokonać Ricka Prime, któremu nie mógł zagrozić absolutnie nikt, bo mimo potęgi Jerego Prime wyglądało to tak, jakby Jerry z wymiaru Ricka C-137 chciał go pokonać, co pokazuje nam, ile poziomów wyżej jest od innych Rick Prime. Życie Ricka Prime było takie same jak innych, tyle że po wynalezieniu pistoletu portalowego porzucił swoją rodzinę, aby pokazywać Portal Gun i multiversum innym Rickom i pomimo tego, że być może cały czas jest w tym samym ciele, to pewnie też je musiał zmienić, bo na pewno też popełniał błędy, ale patrząc na to, że bez swoistego napędu Rick C-137 nie wynalazł pistoletu portalowego i zrobił to pod wpływem Ricka Prime, to ten równie dobrze przez te wszystkie lata mógł mieć to samo ciało, nie tracąc nigdy swojego życia dzięki swojej inteligencji, znacznie większej niż tej u Ricka C-137. Samo to, że pokazywał wynalazki innym Rickom i popychał ich do przodu, pokazuje jego zaawansowanie, pewnie po prostu odmładzając swoje ciało, bo wynalezienie takiego urządzenia nie byłoby dla Ricka Prime żadnym wyzwaniem, tym bardziej widząc meduzę z naszego prawdziwego świata, która potrafi się odmładzać, przy czym jak doskonale widzimy, kiedy Rick C-137 znalazł Ricka Prime, walcząc z nim Rick Prime nawet się nie starał, bo Rick C-137 nie mógł go trafić, co mówi, że był po prostu zbyt słaby, a przynajmniej na razie, przez co wydaje się, że Rick Prime osiągnął szczyt. Mianowicie Rick Prime może mieć po prostu najwięcej IQ ze wszystkich Ricków, co jest powodem, dla którego Ricka Prime będzie można pokonać tylko w wyjątkowych okolicznościach, jak na przykład gdyby Rick C-137 zawarł sojusz z Evil Mortym i razem udałoby im się go pokonać, zwłaszcza że Evil Morty na pewno bardzo chciałby się go pozbyć jako całego źródła Ricków i tego, jacy są dla niego boleśni, a będąc potężniejszym od Ricka C-137, Rick Prime jest najpotężniejszy w całym multiversum, bo opuścił centralną krzywą skończoną, którą opuścić mogliby tylko Rick Prime, C-137 i Evil Morty.
Jakby tego było mało, Rick Prime ma jeszcze mniej moralnych progów i granic, nie posiadając nic, co go powstrzyma od popełnienia zbrodni, przez co Rickowi C-137 nigdy nie uda się go przed niczym powstrzymać, w czego wyniku niezwykle ciężko jest go pokonać, bo nawet biorąc na zakładników jego rodzinę i tak go to nie zatrzyma, co znaczy, że jest on dużo groźniejszy, bo w zasadzie pokazując, że nie ma nic do stracenia, może skupić się tylko na swoim celu, więc trzeba najpierw go przechytrzyć, a dopiero po czymś tak trudnym go wykończyć w walce, co jest niemal nierealne. Drugi najmocniejszy Rick, czyli C-137, szukał Ricka Prime kilkadziesiąt lat, a skoro tak długo Rick Prime zwodził go za nos, to nie ma możliwości, żeby C-137 mógł go pokonać, bo trzeba pamiętać, że Rick Prime również nie stał w miejscu, będąc daleko przed Rickiem C-137, a będąc inteligentniejszym i lepszym, Rick C-137 nie może go ani trochę nadgonić, z racji, że Rick Prime cały czas się oddala szybciej niż C-137 się przybliża, więc jedyne co to w jakimś wymiarze musiałby urodzić się Rick jeszcze inteligentniejszy od Ricka Prime, dzięki czemu taki nowy Rick mógłby go po jakimś długim czasie przegonić, bo progresowałby szybciej. Rick Prime, wychodząc poza centralną krzywą skończoną, robił postępy jeszcze większe od C-137, nie tylko dzięki większemu IQ, ale też dzięki rzeczom, jakie znalazł w innych wymiarach, poprzez które już teraz mógł wymyślić coś, z czym Rick C-137 nie ma szans zwyciężyć, bo Rick C-137 miał ograniczoną ilość rzeczy z powtarzalnych wymiarów centralnej krzywej skończonej, w przeciwieństwie do Ricka Prime, który mógł znaleźć tam rzeczy, o której nikomu się wcześniej nie śniło, tworząc przykładowo technologię czyniącą z niego istotę ponad Bogiem, którego mianem określa się Ricka C-137, co dobrze pokazuje, jak potężny jest Rick Prime. Rick Prime, będąc najinteligentniejszym, nie tylko miał lepszą technologię, ale też był lepszy w walce przeciwko Rickom, którzy byli największą siłą w kosmosie, bo będąc najlepszym z nich znał swoje możliwości i łatwiej mu było określić, do czego jest zdolny każdy gorszy Rick i jak znaleźć sposób, aby go pokonać, a to, że sam pomagał innym Rickom, świadczy, że sam miał największe ambicje i osiągnął to, co chciał tylko dzięki własnym wysiłkom, nie otrzymując pomocy od nikogo, co niestety dla niego stworzyło jedną z jego słabości. Mianowicie Rick Prime jest arogancki, ponieważ doszedł do wniosku, że jest numerem 1, co może doprowadzić go do zguby, bo może nie doceniać Ricka C-137, który jakimś cudem może go oszukać, dzięki czemu wygra, ale na chwilę obecną Rick Prime jest najpotężniejszą istotą w całym kosmosie. Podsumowując, Rick Prime jest jeszcze bardziej wszechmocny niż Rick C-137, co znaczy, że ma kontrolę nad czasem, żywiołami czy materią i gdyby chciał, to po prostu zostałby Bogiem, bo ma do tego wszystkie odpowiednie narzędzia. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i którego Ricka wolicie. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!